Język to żywy organizm. Język polski, ze swoją zawiłą gramatyką i sugestywnym słownictwem, to prawdziwa skarbnica lingwistycznych tajemnic. W tym odcinku zagłębimy się w fascynującą historię pozornie prostego słowa spoko. Często traktowane jako slang, słowo spoko skrywa zaskakująco złożoną przeszłość, odzwierciedlając szersze przemiany społeczne i kulturowe w Polsce. Dołączcie do nas, gdy odkrywamy ukryte głębie tego wszechobecnego słowa, śledząc jego drogę od koszar XIX-wiecznych żołnierzy do jego dzisiejszej popularności. Spoko może wydawać się nowym dodatkiem do polskiego leksykonu, ale jego korzenie sięgają o wiele głębiej. Słowo to jest skróconą formą rosyjskiego słowa spokojno, oznaczającego spokojnie lub w pokoju. Jego pojawienie się w języku polskim można przypisać interakcjom między Polakami a rosyjskimi żołnierzami na ziemiach zaborczych. Polacy stopniowo włączali je do swojego słownictwa, aczkolwiek z wyraźnie polskim akcentem. Z czasem spoko ewoluowało w niuansowe wyrażenie oznaczające zapewnienie, zgodę lub potoczne potwierdzenie. Droga spoko od obcego wojskowego rozkazu do integralnej części nieformalnego języka polskiego jest świadectwem dynamicznej natury języka. Słowa mogą zakorzenić się w nieoczekiwanych miejscach, a ich znaczenia zmieniają się i ewoluują. Przyswojenie spoko przez Polaków podkreśla złożoną wzajemną relację języków i kultur. Początkowo używane przez osoby mające bliski kontakt z rosyjskimi żołnierzami, stopniowo przenikało do szerszego społeczeństwa polskiego. Do połowy XX wieku spoko mocno zakorzeniło się jako podstawowy element nieformalnego języka polskiego. Przekroczyło swoje pierwotne pochodzenie, stając się wszechstronnym wyrażeniem używanym w szerokim zakresie kontekstów. Lata 90. w Polsce to okres głębokich przemian społecznych i kulturowych. Kultura młodzieżowa wyłoniła się jako potężna siła, wyrażająca siebie poprzez muzykę, modę i język. Spoko przeszło znaczącą transformację, splatając się z energią i postawami polskiej młodzieży. Punk rock i hip-hop zapewniły spoko grunt do rozwoju, ucieleśniając odrzucenie sztywnych norm społecznych. Spoko stało się symbolem przynależności, sposobem dla młodych Polaków na zamanifestowanie swojej więzi z pokoleniem, które odważyło się być inne. Słowo to stało się synonimem fajności, akceptacji i odrzucenia formalności poprzednich pokoleń.
Dzisiaj spoko zajmuje fascynujące miejsce w języku polskim. Choć powszechnie rozumiane i szeroko stosowane, nadal nosi piętno potoczności. Klasyfikowanie go jako błędu gramatycznego niewiele zmieniło w jego popularności. Spoko wykroczyło poza swój początkowy, niepoprawny status, stając się fenomenem lingwistycznym. Dowodem na jego żywotność jest obecność w twórczości znanych polskich autorów, w tym noblistki Wisławy Szymborskiej. Spoko, niegdyś obce słowo ograniczone do komend wojskowych, stało się integralną częścią polskiego krajobrazu językowego, odzwierciedlając dynamiczną i elastyczną naturę języka.